Cześć, cześć, cześć. Jedni mówią siema, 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 inni mówią dzień, witam się z Państwem. Dzień dobry, witam się z Państwem, a ja wam mówię dzisiaj cześć, cześć, cześć. O, słuchajcie, taki oto mam mały garaż, który załatwiłem sobie od mojego byłego szefa w firmie, której kiedyś pracowałem. Firma, która została niestety zamknięta, a ja mieszkam po drugiej stronie tej ulicy, także do pracy nie miałem daleko. Yy, to jest w sumie już, powiem wam, drugi garaż, który yy, wynająłem od niego. Wynająłem w cudzysłowie. Yy, musiałem się przenieść z motocyklem, bo on wynajął tam ten garaż yy, jakiejś firmie. Tam była, nie wiem czy pamiętacie, była tam bardzo duża powierzchnia. Ten jest fajny, mały. Yy, dostałem go w gratisie. Oczywiście muszę to wszystko tutaj tylko ogarnąć, to wszystko muszę wyrzucić prawdopodobnie jutro. A dzisiaj przyszedłem tylko po to, żeby przepalić sprzęta, proszę was, bo yy, mam strasznie duży kondens yy, w układzie wydechowym i chcę go troszeczkę przepalić, yy, no i, i, i pozbyć się tego, założyć yy, worek na rury, na tłumiki, yy, zacisnąć gumką, żeby nie zbierał tego, tej wilgoci tak bardzo do środka. Także troszeczkę go przepalimy. Oczywiście nie będę go wyciągał, bo musiałbym zrzucić go z tych klocków, co wcale nie jest takie proste. A poza tym, jak widzicie, u mnie jest biało dzisiaj. Zobaczymy jak długo, pewnie jutro już będzie zwyczajny, zwykły, najzwyklejszy mokry dzień. Ok. Muszę założyć aku z powrotem, także chwilę mi to zajmie i zobaczymy, czy sprzęt odpali od kopa. Mam nadzieję, że tak. To ja się, ja się biorę za akumulator, a wy w tym momencie posłuchajcie sobie muzyki. A co do słuchania muzyki, proszę was, to jeżeli znajdzie was jakaś taka szczególna ochota, to może okazać się, że jednak coś wam zagram. Wszystko zależy od tego, czy będziecie chcieli. Tak swoją drogą, ciekaw jestem, czy jest tu jakiś prąd. Jakiś, o, nawet się jakieś światło świeci. Niesamowite. Lepsze takie niż żadne. O czym musimy pamiętać? Ano, musimy pamiętać o tym, żeby najpierw założyć przewód ujemny, minusik.
Temperatura na zewnątrz? Nie wiem, myślę, że jest plus jeden, może zero. A wracając do muzyki, to okazało się, proszę Was, że będąc w sobotę na imprezie firmowej, że mamy podobne zainteresowania i znalazłem gitarzystę u siebie w firmie, który ma ochotę, proszę Was, wystartować z zespołem. A że młodzi już nie jesteśmy i słuchaliśmy wcześniej podobnej muzyki, może się okazać, że coś z tego będzie. Okej. Teraz pytanie, odpalimy od kopa? Jesteśmy na luzie. Jak to Suzuki bez sprzęgła nie pojedzie? Pięknie. No to okej. Moto się grzeje. A jak się zagrzeje, to później poczekamy, wyłączymy. Powiem wam, że pomysł jednak z założeniem tych dodatkowych świateł na gmole był naprawdę doskonały. Moto, moto nabrało troszeczkę charakteru. Przy okazji można sprawdzić, czy łożysko, łożysko w główce ramy jest ok. A idzie jak kopcimy? Motocykl już się zagrzał. Ciężko mi powiedzieć, słuchajcie, bo Intruder nie ma żadnej, żadnej kontrolki odnośnie temperatury. Nie ma termometra.
Ale wszystko jest cieplutkie. Węże są ciepłe. Myślę, że można go teraz lekko jeszcze przegazować. Tak jest. Myślę, że więcej nie trzeba. Teraz trzeba pozwolić mu jedynie wystygnąć. Piec jest całkiem ciepły. Widzicie, udało mi się ogarnąć troszeczkę. To wszystko do, wyrzu- do, wyrzu- do wyrzucenia. Tutaj co prawda szef umówił, żebym spróbował ogarnąć to, co jest tam na dachu, ale to jest jakaś abstrakcja jak dla mnie. Może ktoś potrzebuje rolkę z przewodem? Oddam za darmo. Słuchajcie, to była bardzo fajna firma. Przede wszystkim pod jednym względem. Miałem pięć minut do pracy. pięć minut. Na każdej przerwie można było sobie śmiało wyskoczyć, wypić kawkę w domu bez żadnego problemu. A teraz musi człowiek dojeżdżać trzydzieści kilometrów w jedną stronę, ale nie ma tego złego. Tu wam pokażę ciekawostkę. Oto i ciekawostka. Płynie dosyć niezła rzeka pod firmą, pod budynkiem, a następnie, proszę was, wypływa niedaleko koło mojego domu, po drugiej stronie ogrodu. W każdym bądź razie, jak człowiek kładzie się spać, to bardzo ładnie to szumi, tam jest wodospad jeszcze taki. Bardzo sympatyczna sprawa. Ok. To by było na tyle. Kierownicę zablokujemy. Światła wyłączymy. Teraz wypadałoby, żeby to troszeczkę ostygło. I założymy Założę siatkę na worek na yy, rury. I to już będzie chyba tyle. Ok. Demontowałem akumulator. Słuchajcie, akumulator jest, jak widzicie, od nowości. Japończyk. Dystrybucja w U S A, Kalifornia, ble, ble, ble. I jest to... Tutaj gdzieś pisało, że jest... Proszę, American Suzuki Motor Corporation. Nieźle, nieźle. Siedzenie założone. No nie założę siatki, bo jest... Wypada mieć korek. No ale cóż, spróbujemy poradzić sobie inaczej. Całkiem przy okazji. <clears throat> Nie wiem, czy zabezpieczacie swoje motocykle. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu, bardzo chętnie. Ja zakładam na przednią tarczę blokadę Abuse model osiemdziesiąt siedemdziesiąt siedem z alarmem, z czujnikiem, także ma ona wskaźnik i czujnik położenia w trzech wymiarach. Także jest, jest to całkiem fajne zabezpieczenie moim zdaniem. Jak to mówią, strzeżonego Pan Bóg strzeże. I uzbrojone. Stwierdziłem, że nie będę zakładał nic na chrom, bo myślę, że mija się to z celem. Upchałem jedynie kawałek folii do środka. Myślę, że zabezpieczy to wystarczająco dostawanie się, osadzanie się wilgoci z powietrza w środku. Yy, I, i, i bo jednak obawiam się, że mimo wszystko, jeżeli coś będzie na chromie, to będę miał później jakieś brzydkie ślady, a szkoda by było. Także to chyba tyle, no cóż. Zostało jeszcze tylko przykryć plandeką, to zaraz uczynię. Proszę Was bardzo. Żeby się, wiadomo, nie kurzyło.
I to by było chyba na tyle w zasadzie, jeżeli chodzi o przerwę zimową. Nie przewiduję już jakichś zmian, jakichś przeróbek. Plandeka jest bardzo lekka, bardzo przewiewna i zapobiega przede wszystkim osadzaniu się kurzu, co jest raczej ważną rzeczą. No co, zabieramy baterię, gasimy światło, zamykamy garaż i spokojnie udajemy się do domu wypić kawę, czego i Wam życzę. A jeszcze przy okazji pokażę Wam, jak już mam włączoną kamerę, to przy okazji Wam pokażę, jak naprawdę mam daleko do domu. Ale sądząc po tym, że niosę aku, <laughs> to nie mam daleko. Otóż właśnie nie mam daleko. Rzut beretem tak naprawdę. Przy okazji bardzo Was serdecznie wszystkich pozdrawiam. Starych widzów, subskrybentów, tych, którzy oglądają pierwszy raz mój kanał, moje filmy. Zapraszam do tego, by zapoznali się również z wcześniejszymi materiałami, które są nagrane, opublikowane na kanale P M V Norway. Tu jest ślisko jak piorun. Jest, są i moje cztery koła. No, myślę, że tą ścieżkę już znacie z poprzednich filmików. Niestety nie mam możliwości dojazdu do domu, ale za to mam wspaniały widok na fiord, na góry, na jakąś starą fabrykę, w której nic się nie dzieje. Zupełnie. Tory kolejowe, tam jest tunel. Słuchajcie, z tymi torami tutaj jest generalnie tak, że chcą puścić latem zabytkowy pociąg. Myślę, że to fajna sprawa generalnie.
No, a tam jak posłuchacie, to właśnie jest wspaniały wodospad. Okej.
Dunes of sand rolled by
Miłego wieczoru Wam życzę. Trzymajcie się.
is proper place. Every grain of secrecy whispers things that had seen. Ancient force from far beyond, even stronger than the gods. Even they at their prime had to wield a stronger will. Stronger.